Cześć, witam wszystkich. Przy okazji prezentacji miernika częstotliwości wspomniałem o takim zjawisku jak dryft temperaturowy kwarcu. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jak to zjawisko wygląda na przykładzie C B Radia Midland dziesięć zero jeden Z. Będziemy oddziaływać temperaturą na kwarc dziesięć dwieście czterdzieści megaherca, który współpracuje z układem P L L. Kwarc ten jest wzorcem częstotliwości dla układu P L L, który z kolei wytwarza napięcie strojące generator V C O poprzez diodę pojemnościową w tym układzie. Zmiana częstotliwości tego kwarcu spowodowana zmianą temperatury powoduje wytworzenie napięcia poprzez układ P L L i tym samym zmianę napięcia na diodzie pojemnościowej i zmianę częstotliwości pracy generatora V C O, czyli jednymi słowy zmianę pracy częstotliwości nadajnika i odbiornika C B radia. Dryft temperaturowy kwarcu polega na zmianie jego częstotliwości pracy pod wpływem zmiany temperatury otoczenia. Tak wygląda nasz układ, który będziemy badać. Tutaj widzimy ten kwarc dziesięć dwieście czterdzieści, który współpracuje z układem P L L. Do niego przymocowana, e, sonda temperatury. Miernik częstotliwości podłączony do wyjścia drivera, końcówki mocy i będziemy zmieniać temperaturę tego kwarcu, kontrolując jednocześnie częstotliwość wyjściową nadajnika. Jak widzimy, warunki początkowe naszych pomiarów to temperatura dwadzieścia jeden stopni i częstotliwość wyjściowa nadajnika dwudziestego kanału dwadzieścia siedem dwieście kiloherców i osiemdziesiąt herców. Teraz będziemy schładzać, y, kwarc do temperatury około dziesięciu stopni i będziemy odnotowywać zmianę częstotliwości nadajnika. Następnie ten kwarc ogrzejemy do temperatury około trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni i też będziemy badać zmianę częstotliwości pracy nadajnika. Wyniki te zapiszemy sobie w tabeli. Teraz schładzamy nasz kwarc.
Troszkę za bardzo go chyba zmroziłem, no ale to nie szkodzi. Teraz temperatura będzie powoli rosła, tak żebyśmy mogli sobie e, tą zmianę częstotliwości spokojnie zapisać. Może jeszcze raz go schłodzimy. Ok, wykonałem kilka takich pomiarów, <clears throat> kilka serii takich pomiarów, żeby uzyskać jak najdokładniejsze wyniki. I te wyniki przepisałem tutaj w tabeli. I tak jak widzimy, dla y, temperatury dziesięć stopni, dla temperatury kwarcu dziesięć stopni, Ta częstotliwość wyjściowa nadajnika wynosiła dwadzieścia siedem megaherców, dwieście kiloherców i sto siedemdziesiąt herców. I dla najwyższej temperatury pięćdziesięciu stopni, y, tego kwarcu częstotliwość wyjściowa nadajnika wynosiła dwadzieścia siedem megaherców, sto dziewięćdziesiąt dziewięć kiloherców, osiemset siedemdziesiąt herców. Zatem po podsumowaniu mm, amplituda temperatury wynosiła czterdzieści stopni, od dziesięciu do pięćdziesięciu, czyli czterdzieści stopni, i y, odchyłka częstotliwości wynosiła aż trzysta herców. Od dwadzieścia siedem dwieście sto siedemdziesiąt do dwadzieścia siedem sto dziewięćdziesiąt dziewięć osiemset siedemdziesiąt. Zatem widzimy, że ten dryft częstotliwości jest dosyć duży, bo wynosi aż trzysta herców. Podsumowując już, tak jak mówiłem przy prezentacji miernika, ustawienie częstotliwości co do herca nie ma aż takiego dużego znaczenia, ponieważ jak, jak widzieliśmy tutaj na, na przeprowadzonym teście, odchyłka tej częstotliwości może wynieść aż trzysta herców w zależności od temperatury otoczenia, w jakim pracuje <clears throat> nasz odbiornik, nadajnik. To by było na tyle w tym króciutkim odcinku. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam i życzę stabilnych częstotliwości.